Stary knaker i dziecka. Trefiōłech niydŏwno jednego mojigo kamrata jeszcze ze politechniki. Kielanŏście lŏt my sie nikaj niy spichli, a i nasze drōgi po tych sztudiach setnie sie we inkszych kierunkach ôzyńszli. Terŏzki, kejch ci go trefiōł sam u mie na Pniokach, zdoł mi sie ôn ale taki jakiś teskliwy, markotny. Skrzywiōł ino gymba, zrobiōł macha, jak mie ujrzoł. „Pyrsk, Erich, co tam u cia?” Uradowołech sie festelnie z naszego trefu. „E tam, same turbacyje z głowy ślatujōm na mie.” „Niy gŏdej, niy gŏdej, Erich, widza przeca echt, co ci sie darzi, choby ci skrzotek sroł. Sztramski ancug ôd Giorgio Armaniego abo Karla Lagerfelda, biołŏ hymda Brooksfield abo inkszŏ wulczanka, bindel Wilsur, szczewiki to chyba Bata, co już niy spōmna ô buksioku Rolex to, abo niy, niy, to pewnikym Filip Patek, co?” „Niy, to Jacques Le Mans”, ôdpowiedzioł jankornie Erich. „No ale toż co, no, niy miarkuja.” „Wiysz, Ojgyn, urodziyło mie sie dziecko, synecek.” „Jezderkusie, chopie, toż kożdy inkszy chop bōłby rŏd, choby mu fto fliger fōndnōł, miołby mocka uciechy i że mu na stare lata sie udało prasknōńć tora. Przeca to już możno już ôstatni szus.” „Ja, inksze chopy mieliby możno i srogo uciecha.” „Pierōnie, niy poradza zmarkować, po jakimu ty sie niy radujesz, skuli czegoś taki markotny?” „Abo wiysz, Ojgyn, wiysz, Ojgyn, jŏ jeszcze musza ô tym wszyjskim pedzieć mojij babie.” Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.